Witam panowie, kolejny vlog, środa, yy, godzina jedenasta, już napierdalam na bocikach. Generalnie sytuacja taka, że yy, dzwoniła do mnie typiarka, której sprzedawałem ostatnio telefon i wyświetliło jej się powiadomienie jakieś, coś tam kurwa dom i trzeba było kliknąć nie pozwalaj. I ona do mnie, że chyba telefon jej się zawiesił i że co ona ma zrobić. I ja mówię, no pani kliknie tam nie pozwalaj i będzie wtedy kurwa działał, nie? No i kurwa wszystko finalnie działa. Także git yy, tego no. A ja se poluję na botach. Patrzcie, co łobuz robi. Łobuz, co ty nogą machasz? Co ty nogą machasz? Łobuz ma kijek znowu. Co ty masz, łobuz, za kijek? I cyk, atak na kijek. Ale on urósł. Co robisz, łobuzik? Dobra panowie, tutaj dwanaście Pro taki się pojawił. sto dwadzieścia osiem giga, stan idealny, bateria do wymiany. Ale wyślemy do skupu. Napisałem do ziomeczka, nie zgodził się na niższą cenę, także zamówię, wyjdzie siedemset pięćdziesiąt. Powinienem go sprzedać za dziewięćset, także no sto pięćdziesiąt profitu myślę tutaj mamy. Generalnie panowie, nie wiem czy pamiętacie, trzynastka mini za sześćset, parę dni temu na vlogu dogadałem. Kurwa mucha jebano, tu znowu lata. Eee, zaraz jadę po nią. Spróbuję zbić jeszcze stówę, bo z tym ziomkiem to już pisałem kurwa z miesiąc temu. Więc mu powiem, że no sześćset to była cena miesiąc temu, a teraz ceny spadły, więc postaram się mu kupić za pięćset. Także będą z trzy, trzy stówy może zarobku. Yy, to jest raz, dwa, to jest w moim mieście, także mam trzy minuty w sumie autem, a potem sobie pojadę na siłkę. I w tym momencie sobie też montuję TikToczka, także no, tak to wygląda. Jedziemy panowie po trzynaście mini za sześćset. Tak jak wam mówiłem, stóweczkę spróbuję opierdolić na miejscu. Także zobaczymy. Myślę, że się powinno udać. No ale zobaczymy. No. I zaraz, no jesteśmy kurwa na łączach. Zaraz się widzimy panowie. Dobra panowie, trzynaście mini dorwana. Stan jest elegancki. Yy, wszystko jest git. Tam bateria osiemdziesiąt cztery. Yy, okazało się, że ziomek w ogóle vlogi ogląda, także <laughs> pozdrawiam serdecznie. Teraz mi jest trochę głupio, że, że gadałem, że jeszcze stówę spróbuję opierdolić. No ale generalnie to opierdoliłem pięć dyszek. Także no, no musiałem po prostu, jestem krętaczem. Yy, także kupiona za pięćset pięćdziesiąt.
Nie wiem, za ile ją sprzedam, tak szczerze. No ale myślę, że z trzy stówki będą tutaj profitu, może dwieście pięćdziesiąt. Yy, także git. I lecę teraz na siłkę. No generalnie jestem kurwa trochę krętaczem. Ale takie życie, panowie. No, ale spoko ziomek, pozdrawiam. Yy, na pewno będziesz oglądał. Dobra panowie, jestem już po siłce. Yy, udało mi się na siłce dorwać dwanaście Pro za sześćset siedemdziesiąt. Także jadę do chaty, zjem sobie coś, zawijamy diabła i jedziemy po telefonik. czterdzieści minut drogi jest, czterdzieści kilometrów, także nie ma tragedii. I tutaj będą też z trzy stówki. Do skupu pójdzie za kafla. Wymienię w nim baterię, także będą prawie trzy stówki zysku. A tamtą trzynaście mini też sprzedałem do skupu za osiemset pięćdziesiąt, także mamy trzy stówy zysku. Łobuz mnie chciał oszukać i podnosił cały czas chusteczkę, jak mu dawałem komendę i chciał smaczka w nieskończoność. Cwany jest. Hołobus, jedziemy po telefon. No i telefonik dorwany, dwanaście Pro, sto dwadzieścia osiem giga, siedemdziesiąt osiem kondycji, stan bardzo dobry, nie ma rysek żadnych. Za sześćset sześćdziesiąt jeszcze udało mi się dychę zbić na karmę dla łobuza. Także zajebiście. No i co, wymienię w nim baterię. Nie wiem, ile mnie to wyjdzie, z siedemdziesiąt złotych, osiemdziesiąt. I sprzedam do skupu pewnie za tysiąc dwadzieścia, coś takiego, spróbuję dogadać. No także z trzy stówki tutaj profitu, także zajebiście. Na tamtej trzynastce mini też chyba trzy stówki dokładnie. No także dzisiaj w sumie sześć stówek za dwa fony, które praktycznie same do mnie wpadły. No, także zajebiście. Swoją drogą tą dwanaście Pro zgarnąłem z mojej specjalnej metody, która jest oczywiście w moim kursie. No, generalnie pisało do babki chyba z piętnaście innych osób i ja totalnie na luzie zbiłem to z ośmiuset na sześćset siedemdziesiąt i dychę jeszcze na miejscu. Także moja specjalna metoda, topeczka. Yy, oczywiście jeśli ktoś byłby zainteresowany kursem, to napiszcie do mnie na Discordzie, link macie w opisie tego filmu. Kurwa, jak tam wsadzili. iPhone jedenaście za trzysta z poprzedniego odcinka. Zobaczymy tego gagatka w domu. Dobra panowie, mam tą jedenastkę. Ogólnie trochę za nią przepłaciłem. Nie wiem, na chuj ja ją kupiłem za trzysta. Generalnie wyczyściłem port. Port działa. Yy, także jest git. Bo był niby port, właśnie nie działał, no ale wystarczyło wyczyścić. Tutaj nie wiem, czy to będzie widać. Są dziury w siateczkach, yy, bo pewnie chujowo głośnik grał i chłop przebił kurwa siateczki zamiast je wyczyścić. No, nie widać tego, ale generalnie są, więc przez to mi to nie przejdzie w skupie. Yy, I górny głośnik bardzo cicho gra, tak w chuj cicho, więc nie wiem, chyba po prostu spróbuję to odesłać, albo niech, nie wiem, chłop mi stówę da, zwróci i wtedy mnie ten telefon wyjdzie dwie stówy, to jeszcze przejdzie, a tak inaczej to nie ma sensu, więc po prostu wtedy zrobię zwrot z racji, że górny głośnik praktycznie nie gra. No i że są te siateczki przebite. Ty, panowie, wie ktoś kurwa co ja tu zapakowałem? Bo ja nie wiem. Co to kurwa jest? Nie wiem, czy ja mam demencję, czy co? Ale chyba dzisiaj to pakowałem. Zaraz se sprawdzę na klipach, kurwa. Jedenastkę poczyściłem, poczyściłem i jakoś gra ten głośnik. I baterię też się da trochę podbić, także chyba sobie ją zostawię. Sprzedam ją po prostu za cztery stówy czy coś takiego. Zawsze to jest stówa zysku. No i spróbuję z gościa jakąś chociaż te pięć dych blika albo to stówę zbić. No bo po prostu głośnik gra cicho. No i są też te dziury w siatce, więc myślę, że nawet takie pięć dych blika by było uczciwe. Tak swoją drogą to dzisiaj zarobiliśmy z sześć stów. Jakby liczy, policzyć tą jedenastkę, no to byłoby to powiedzmy siedem. A w sumie nawet za bardzo się nie starałem, no bo nic praktycznie nie robiłem. Także zajebiście. No i co? I to by było na tyle. Zostawcie suba, bo jest kurwa daily. Filmy codziennie o ósmej rano są. I jak chcesz nauczyć się flipować, wszystkie linki potrzebne w opisie tego filmu. I widzimy się oczywiście jutro. Pozdrawiam serdecznie. Kurwa, co ja, co ja pokazuję tu? Pierdolnięty jakiś jestem. Pozdrawiam serdecznie. Yy, do jutra.